Figa, robimy obchód. Nie było nas trochę w domu. Idziemy zobaczyć, co się zmieniło w ogrodzie. Jestem bardzo ciekawa. Prowadź, Figa, prowadź. Magnolia rośnie. Widzę, że tutaj została do donicy doprowadzona woda. Kartony. I idziemy dalej. Tutaj z tyłu pojawiły się trzy takie dekoracyjne panele. One będą takie całe rude, jakby zardzewiałe. To będzie pięknie wyglądać na tle zieleni. I jak na razie pobojowisko. Figa! Figa! Prosto pod prysznic. Tego ostatnio nie widziałam. Przyjechały nowe krzewy owocowe. Będzie czerwona porzeczka, agres. Tutaj jest czarna porzeczka. Będzie pysznie. To już zaczyna listki wypuszczać. Spora zmiana tutaj na ścieżce przy domu. Kto zgadnie, co to rośnie? Przede wszystkim w tych rzędach, co to będzie? Co będziemy mieć jako widok z okna w jadalni?